Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej e, poświęconej nowej ofercie e, internetowej, tej internetowej najszybszej. Tak jak e, spotkaliśmy się kilka miesięcy temu, obiecaliśmy, że to nie jest ostatnie słowo, jeśli chodzi o grupę T P i dostęp do internetu. Dzisiaj jest dotrzymanie tej obietnicy. Chciałbym powitać przede wszystkim prezesa grupy T P, pana Macieja Wituckiego, Katarzyna Szer, dyrektor marketingu usług dla domu i Paweł Galej, dyrektor marketingu usług telewizyjnych i V O D, czyli już wiadomo, o czym będziemy mówić. Panie prezesie, zapraszam na, na wystąpienie.
Najpierw powiedziałem, że będę ostatni, ale dobrze, to, to, to ja zacznę, zacznę bardzo szybko. No, witam Państwa bardzo serdecznie i rzeczywiście tylko powtarzając za Wojtkiem i, i nie odbierając, bo to kłopot jest taki, że jak się puszcza pierwszych prezesów, to oni zazwyczaj odbierają potem przyjemność prezentowania swoim współpracownikom, więc postaram się raz nie odebrać ani Pawłowi, ani Kasi przyjemności prezentowania fragmentów oferty. Więc z mojej strony tylko tyle, że to, co obiecaliśmy, zrobiliśmy. W ubiegłym roku, kiedy ogłaszaliśmy w lutym strategię, mówiliśmy, na porozumienie z U K E będziemy budowali po pierwsze rozwój zasięgu, po drugie lepsze, bardziej konkurencyjne ceny, po trzecie nowe technologie. Rozwój zasięgu się dzieje, budujemy nowe linie zgodnie z porozumieniem. Rozwój, zmiany cenowe wydarzyły się w pierwszego października dwa tysiące dziesiątego roku i teraz mamy trzeci etap, znów zgodnie z tym, co zapowiadaliśmy, etap nowych prędkości. V D S L staje się, staje się technologią już komercyjną i nazywa się już po barbarzyńsku V D S L-em dwa plus, tylko, tylko nazywa się Neostradą Fiber, co pewnie już mogę zdradzić, biorąc pod uwagę napisy na, na tym bolidzie wspaniałym na, na dole. Uruchamiamy komercyjnie ofertę czterdziestu i osiemdziesięciu megabitów, ofertę, co do której jesteśmy przekonani od strony zarówno jej wartości komercyjnej, jak i wartości technologicznej, bo jak Państwo wiecie, od początku tego roku testowaliśmy ją już w takich dość realnych rozmiarach na, na, na użytkownikach, już nie tylko takich wewnętrznych testach laboratoryjnych, ale na użytkownikach na zewnątrz. Więc mamy narzędzie do konkurowania z najlepszymi ofertami na rynku. Później oczywiście mogą się pojawiać pytania, czy istnieje różnica między osiemdziesiąt megabitów nowej Neostrady czy sto dwadzieścia osiem megabitów oferty kablowej. No więc myślę, że tu jesteśmy w stanie przygotować jakieś konkursy, żeby sprawdzać, czy ta różnica istnieje. Mnie się wydaje, że przy tym poziomie szybkości, przy tej ofercie dołączonej do tego telewizyjnej, tak naprawdę od strony klienta jej nie ma. Zaleta jest taka, że mamy, zaczynamy od razu od dużego zasięgu, bo zaczynamy od razu od pół miliona gospodarstw domowych zasięgu. Mówimy o tym, że że do końca tego roku ten zasięg powinien się zwiększyć już do miliona i to jest rzeczywiście oferta, która no, dla tych, którzy mają ochotę, dla tych, którzy mają ochotę na bardzo duże prędkości internetu, jest ona, jest ona dzisiaj odpowiedzią. Przy okazji poszerzamy również ofertę telewizyjną. Odpowiem od razu na pytanie, które jeszcze nie padło, dlaczego ze mną tutaj nie ma pana prezesa Trębacha, więc myślę, że pan prezes Trębach w ciągu paru dni razem ze mną wyśle zaproszenie na kolejną konferencję prasową i w związku z czym tutaj Paweł jeszcze będzie o telewizji opowiadał, ale, ale nasze pozostałe rozmowy, w tym również i przede wszystkim nawet rozmowy z grupą T V N dotyczące wzbogacenia teraz o, o pełne pakiety, o pełne pakiety rynkowe idą jak najbardziej również zgodnie z, z planem, także już dzisiaj powinniśmy właściwie zbierać wizytówki na, na kolejną konferencję. Cieszę się bardzo, bo, bo to jest po prostu kontynuacja, to jest, to jest realizacja tego, co nam się od jakiegoś czasu udaje w Telekomunikacji Polskiej, czyli zapowiadamy, że będzie i jest, jest zupełnie nowa, jest zupełnie nowa oferta, jest nowa jakość technologiczna, no i, i mam nadzieję, że jak najszybciej, jak najwięcej klientów będzie mogło z niej skorzystać. Tyle z mojej strony, dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie, i zapraszam Kasię i Pawła do prezentacji już konkretnej oferty.
Ja zacznę od zaprezentowania Państwu oferty ultraszybkiego internetu. Jak Państwo pewnie wiedzą, korzystanie z internetu jest dość często związane z czekaniem. Jeśli to jest mały plik, czekamy chwilę, tak jak w tym przypadku. Jeśli to jest duży plik, to się może wydawać, że czekamy bardzo długo. Często porzucamy zamiar tak naprawdę otwarcia tego pliku. To, co nasza nowa oferta oferuje, to jest to, że to czekanie odchodzi w przeszłość. Chciałabym zacząć kilka słów na temat technologii. Słyszeli Państwo V D S L, V D S L dwa plus. Jak będzie działać nasza usługa? Otóż to jest faktycznie bardzo nowatorskie rozwiązanie technologiczne, które bazuje w dużej mierze na światłowodach. Gro transmisji danych odbywa się po sieci światłowodowej. Natomiast ten ostatni odcinek między tak zwanym I P D slamem a domem klienta, a ta technologia wykorzystuje kabel miedziowy. I na tym właśnie polega ta innowacja, że jesteśmy w stanie przesłać, faktycznie zapewnić wielką prędkość, wykorzystując ten ostatni kawałek linii miedzianej. Są dwa warunki zasadnicze. Pierwszy, ta odległość między tym I P D slamem, mieszkaniem klienta nie może być większa niż tysiąc dwieście metrów. Drugi warunek, że musi to być linia relatywnie dobrej jakości. Trzeci to oczywiście też jest taki, że do tej usługi potrzebny jest specjalny, dedykowany modem, który obsługuje tę technologię. Jakie są zalety tej technologii w stosunku do tego, co Państwo znają z technologii A D S L?
No pierwsza rzecz to rzeczywista prędkość. Mówimy o prędkości do cztery razy szybszej niż to, co możemy doświadczyć dotychczas z Neostradą dwadzieścia mega. Dla technologii A D S L limitem jest mniej więcej te dwadzieścia mega. V D S L mówimy o usłudze do osiemdziesięciu mega. Drugi taki ważny wymiar to jest kwestia liczby kanałów telewizyjnych jakości H D, które jesteśmy w stanie oglądać, a nie redukując tak bardzo dostępnej prędkości internetu. I w dotychczasowej technologii A D S L mówimy tak naprawdę przy dwudziestu megach maksymalnie dwa strumienie H D, tak naprawdę pewnie jeden, jeśli ktoś również chce w tym czasie mieć szybką prędkość internetu. W przypadku technologii V D S L mówimy dwóch, nawet o trzech kanałach telewizyjnych jakości H D oglądanych jednocześnie. Kolejna ważna rzecz. Państwo wiedzą, że technologia A D S L już cechuje się dość dużą stabilnością linii, jakością, prędkością, którą dołączamy. Ale technologia V D S L oferuje stabilność linii do trzydziestu procent większą. Także my faktycznie jesteśmy przekonani, że będziemy w stanie stabilnie dostarczać prędkość, którą oferujemy. Technologia V D S L to jest ten pierwszy krok w kierunku technologii opartych na światłowodzie. W przypadku takiej czystej technologii światłowodowej mówimy o prędkościach rzędu dwieście megabitów na sekundę i praktycznie brak ograniczeń, jeśli chodzi o liczbę kanałów jakości H D oglądanych, oglądanych jednocześnie. Ponieważ, tak jak powiedziałam, technologicznie to gro transmisji odbywa się po świetle, dlatego zdecydowaliśmy się nazwać tą nową ofertę Neostradą Fiber. Także do dwudziestu mega, ta tradycyjna nasza oferta jest pod ma-, pod nazwą Neostrada. Nowa oferta czterdzieści osiemdziesiąt mega to jest Neostrada Fiber. I widzą Państwo key visual dla tej oferty, tutaj po lewej stronie. Przesiądź się na Neostradę Fiber osiemdziesiąt megabitów na sekundę, zapnij pasy. Jak ta oferta wygląda cenowo? Tak jak Pan Prezes już wspomniał, mamy dwie prędkości, czterdzieści i osiemdziesiąt mega. czterdzieści mega kosztuje siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt groszy, osiemdziesiąt mega dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt groszy. Do tego klient otrzymuje modem Wi-Fi najnowszej generacji N, o najszybszym dostępnym jakby przesyle danych. A klient otrzymuje również pełną asystę techniczną związaną z instalacją, konfiguracją sprzętu. Klient dostaje usługę gotową do użytku. Neostrada Fiber dostępna jest tak jakby oddzielnie, sauté, a dostępna jest również w pakiecie z nielimitowanymi rozmowami. Do każdej z opcji prędkości za czterdzieści złotych możemy mieć nielimitowane rozmowy.
Ceny są naszym zdaniem atrakcyjne. Pytanie, jakie będzie doświadczenie klienta? I chciałem Państwu pokazać prędkość ściągania pliku muzycznego, takiego już sporego dość pliku muzycznego, przy różnych prędkościach. dwadzieścia pięć megabitów to już, to już nie jest jeden wideoklip, to jest już raczej kawałek koncertu, większy kawałek. W przypadku osiemdziesięciu megabitów to jest trzy sekundy. W przypadku najpopularniejszych w tej chwili opcji sześć mega, dwa mega, w przypadku sześciu mega trzydzieści cztery sekundy. dwa mega myślę, że nie zdąży nam się wyświetlić do końca oglądania tego, tego slajdu. Podobnie jeśli chodzi o wrażenie jakości. Jeśli nie chcemy ściągać filmu godzinami, chcemy ściągnąć z netu film powiedzmy w pięć minut, to taką jakość, jaką widzimy po prawej stronie, daje nam opcja czterdzieści mega. W przypadku mniej więcej pięciu mega otrzymamy obraz taki, jak Państwo widzą po lewej stronie, dużo słabszej jakości. Już krótko powtórzę za panem prezesem. Uważamy, że ta oferta Neostrady Fiber faktycznie zmieni rzeczywistość, w tym sensie, że będzie dostępna faktycznie dla wielkiej grupy klientów. Na start mamy pół miliona. Do końca roku mamy milion klientów w zasięgu, ale to jest dopiero początek i myślę, że z tej usługi będzie korzystało dużo więcej klientów. Ja myślę, że tu zakończę Neostradę Fiber i poproszę teraz Pawła o zaprezentowanie Funpacka.